Wyciągi, super zagrania, ciekawe pozycje, no i oczywiście faile. Zapraszam serdecznie na kompilację z Carro. Mapa Paryż, losowanie z ósemkami, więc dojazd do takiej typowej pozycji, gdzie możemy zadać dużo darmowych uszkodzeń. Od razu zaznaczę, że jeżeli wyrzuciłoby mnie na dziesiąte poziomy, na pewno nie wybrałbym tej miejscówki, ponieważ pancerz Carro nie jest taki mocny, żeby walczyć właśnie z dziesiątkami, natomiast przy tym matchmakingu pozwoliłem sobie na to zagranie. Muszę również wspomnieć, że gdybyśmy mieli standardowo jakiś czołg na kwadracie E trzy, to najprawdopodobniej dostalibyśmy jakieś uszkodzenia po asyście, co jest fajnym bonusem, ale i tak udało mi się oddać trzy darmowe strzały, więc rewelacja. O, nasza B Z zjechała. Dobra, ta też zjadę. Momentami będę dodawać mój komentarz ze streama, żeby urozmaicić wam ten film. Podjechałem agresywnie głównie dlatego, że właśnie B Z podjechała, nie chciałem samemu tego próbować, bo bałem się, że przeciwnik w każdej chwili może się na mnie przysłowiowo ulać. Zauważyłem właśnie, że B Z nie chce grać jakoś agresywniej, zatrzymała się w tym miejscu. Dokładając do tego słabą wymianę z V-ką, stwierdziłem, że nie ma sensu i trzeba wrócić się na naszą bazową pozycję. No i będziemy teraz oddawać kolejne darmowe strzały w czołgi, które chcą przejechać na środkową część mapy. Najpierw V-ka, teraz M sto trzy źle się kątuje. piętnaście sekund później kończymy ładować już cały nasz magazynek i dojeżdża I S trzy dwa. Pierwszy strzał, piękna gąsienica, pierwsze kółko, to nam ładnie wchodzi. Kolejny strzał również z gąską. Widziałem, że M sto trzy chce do mnie strzelić i tak jechałem przód, tył, przód, tył, żeby zmienić pozycję mojej wieży. Liczyłem na to, że odbije. Niestety nie udało się, miałem załadowane hity. O Jezu, ale masz zimną łapkę.
A wiesz czemu?
Czemu?
Jadłam lody.
Żeby nie było, bitwa została rozegrana z dodatkowym handicapem. Aktualnie zauważyłem, że nikt już raczej mi tak pięknie jak I S trzy dwa nie wyjedzie pod celownik i moja miejscówka nie będzie na tyle skuteczna, więc warto ją zmienić. Podkreślam, że oczywiście celowo przepycham wrak gwardzisty, żeby schować swój kadłub i skupić się na czołgach, które są w tej uliczce. Niestety Progetto trochę mnie zaskoczył, oddał jeden strzał, potem się odbił. Ja myślałem, że może to jeszcze jakimś cudem mi wejdzie, niestety nie udało się, słaby strzał. Przeładowałem drugi pocisk, wychyliłem się na Udesa, nawet chyba nie jestem wykryty w tym momencie przez te krzaczki, które są przede mną. Oddaję dwa strzały, widziałem, że te czołgi z dołu jakoś nie podjeżdżają, M sto trzy się pojawiła, no i gdy podjąłem decyzję, żeby dobić Progetto, które tam jest na środku, wiem, że ono będzie niewygodne dla mojej drużyny, no to zauważcie, że akurat ruszył dwa siedem siedem, Badger i tak dalej. Może powinien zostać, może nie, oddałem jeden strzał i błyskawicznie właśnie zawracam. Uważam, że jesteśmy w stanie to utrzymać. Nie. Nie, nie gin. Kurde. Teraz nie wiem, czy ja mogę uciekać, czy nie. Badger jest do objechania. Najważniejsze jest, żeby rozwalić dwa siedem siedem i M sto trzy. Po śmierci T trzydzieści sytuacja na pewno się bardzo odwróciła. Pora ryzykować. Jesteśmy w gorszej sytuacji. Wiedziałem, gdzie jest Badger. Nie miałem też spota, jak tu podjeżdżałem, dlatego stwierdziłem, że wykorzystam element zaskoczenia. Strzeliłem raz do dwa siedem siedem. Co jest ważne, nie zebrałem tego strzału, nie wymieniłem się dwa za jeden, bo nie mam tak dużo punktów wytrzymałości, żeby mieć jakieś szanse na zwycięstwo. Badger raszujący z lewej strony. Muszę go zgąskować, celuję w pierwsze kółko. On oczywiście ma zestaw naprawczy, więc no, naprawił się, tak? Badger cały czas mnie raszuje, M sto trzy to jest mój cel numer jeden. Muszę dobić M sto trzy, jeżeli chcę mieć jakieś szanse.
Hm. To jest powtórka, nie wiem, ten pocisk poleciał za nisko o jakiś milimetr chyba, strzał wszedł za zero, przez to zebrałem jeden strzał i nie mam komfortu, ponieważ nie mogę zebrać żadnego strzału od Badgera. Oczywiście muszę go dalej gąskować, no i ja swoim fantastycznym D P M nie mogę sobie pozwolić na to, żeby go gąskować cały czas, muszę wystrzelać cały swój magazynek w tym momencie i liczyć na to, że może uda mi się go objechać teraz zza budynku. Taki był mój plan. Niestety, jak możecie zauważyć, Badger mógł się na mnie odwrócić i mógł mnie zniszczyć. Nie jestem na tyle mobilny, żeby też to zrobić i musiałem porzucić ten plan. Zauważcie, że cały czas gram też za wrakiem, spotuję sobie dwie strony, żeby nie by zostać zaskoczonym, czy to z prawej podjedzie, czy nie.
Nie wiem, gdzie jest Wutek. Ma fraga.
Mamy T trzydzieści, która pokazała tylko dolną płytę, dlatego nie zaświeciła Badgera.
No kurde. Wiedziałem, że ten Wutek środkiem będzie podjeżdżać, wiedziałem.
Więc pora się oczywiście na niego ustawić. Są drzewka przede mną, które teoretycznie powinny dać mi kamuflaż tak, żebym się nie zaświecił, jednak po pierwszym strzale schowałem się dla bezpieczeństwa, na drugim już zatrzymałem się w miejscu, no i trzeci też oddaję strzał przycelowany, jakimś cudem to weszło i pokazał się Badger. To jest bardzo dużo informacji dla mnie. Dzięki temu mogę przykładowo go objechać, jadąc od prawej strony. Jeżeli on właśnie będzie wjeżdżać w tą ulicę, no to wtedy cała ta prawa strona za mną jest odkryta. Ewentualnie mogę spotkać mobilnego kanon jak pancera, który nie wiadomo gdzie jest do końca w tym etapie bitwy, ale przede wszystkim nie jestem na jeden strzał. Teoretycznie on ma średnio trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń, a ja mam czterysta dwadzieścia osiem punktów wytrzymałości, więc teoretycznie komfort mam i mogę sobie pozwolić na agresywną grę.
I czterysta dwadzieścia osiem, kurwa. czterysta dwadzieścia osiem. Wiedziałem, że mogę przyjąć jeden strzał. Wiedziałem, ale ta gra mnie dyma tak jak może. Gościu, który strzela średnio trzysta dziewięćdziesiąt, tak? Strzeli mnie za czterysta dwadzieścia osiem w takim momencie. W takim momencie. Nie mogłem na rama jechać, bo jakbym jechał na rama, to by e, on strzelił mnie za trzysta dziewięćdziesiąt i mnie dobił z rama. Ja pierdolę. Jak ja daję za zero w M sto trójkę w bok?
Na Kareli prawie cały czas na początku bitwy ustawiam się tam, gdzie jedzie Progetto i T V P, czyli bezpiecznie za krzaczka oddaję jakieś dwa darmowe strzały w czołgi, które wjeżdżają na górkę. Żeby wam to zobrazować, pokazuję wam przykładową powtórkę, jak to najczęściej u mnie wygląda. I chciałbym podkreślić, żebyście zawsze, ale to zawsze analizowali bieżące sytuacje, a nie jechali na ślepo w oklepane schematy albo pozycje, których nie rozumiecie, ponieważ jeżdżą tam przykładowo najlepsi gracze, których oglądacie. Dobra, jak mamy dwóch snajperów tu, to w sumie ja bym zaświecił im. I to jest idealny przykład dobrej, przemyślanej reakcji, dlatego właśnie pokazuję i podkreślam ten moment. Stwierdziłem, że nie ma sensu zagrać standardowej pozycji z racji tego, że mamy tam dwa czołgi, dlatego bardzo dobrym zagraniem będzie bezpieczne podświetlenie tych, co wjeżdżają.
Z wyjątkiem tego dodatkowego wychylenia.
Kurwa, chciałem powiedzieć, że to było genialne zagranie, ale jest bardzo dobre i tak. Szkoda, że zebrałem. Za duża chciwość, żeby zrobić ten jeden strzał.
Niestety dosyć głupio straciłem tutaj swoje punkty wytrzymałości. Wydawało mi się, że nikt nie spotuje tego środka, ale Leopard okazał się, że mnie zaświecił. T S T była po drugiej stronie. To było zbyt ryzykowne zagranie, jest pewna lekcja oczywiście na przyszłość, ale trudno, nie poddajemy się przede wszystkim i myślimy, co możemy zrobić w takiej sytuacji, kiedy nie mamy punktów wytrzymałości prawie kompletnie już. I nadchodzi kolejna analiza bieżącej sytuacji. Zobaczcie dokładnie, jak gra nasz T sto L T. Podjeżdża on coraz agresywniej, co jest zrozumiałym zagraniem i nie jest to niczym złym. Następnie skupimy się na jeszcze jednym zagraniu, ponieważ zauważcie dokładnie linię jeden. V Z stoi w miejscu, U D S ucieka, a ta setka wcześniej wspominana pozwala sobie również na coraz więcej, agresywniej podjeżdża, co jest spoko, no bo na to pozwala przeciwnika T sto Light. Ale przez to, że U D S ucieka i V Z zostaje zniszczona, otwiera nam się kompletnie linia jeden. I ja bardzo błyskawicznie to zauważyłem, że jest okazja zdobyć naprawdę dużo uszkodzeń po asyście, ponieważ brakuje nam tamtego czołgu lekkiego. Nasza T S jest agresywnie wystawiona, ale ona nie zaświeci między innymi U D S-a, obiekta dwa siedem siedem i tych wszystkich innych pojazdów i nadchodzi moment, w którym po prostu wybieram sobie dogodną pozycję tak, żeby mieć krzaki, tak, żeby nikt mnie nie zaświecił, a żebym właśnie dostał po asyście za te czołgi. Pojawia się wspomniany U D S, dostaje pięknie po asyście za niego, no i S T dwa, które też tam przejeżdża. Pojawia się dwa siedem siedem, cały czas jestem zadowolony, że dostanę dużo po asyście, jednak nasz U D S zmienił pozycję i nie dostaje po asyście za niego. Było takie okienko, w którym mogłem oddać strzał, nie ma T S T na środku przeciwnika, no i tu jest kolejne okienko, gdzie są te drzewa i tak dalej, tylko niestety nie zdążyłem przeładować pomiędzy pociskami. W tym momencie na pewno nie oddam strzału, ponieważ nie ma żadnych drzewek i krzaków przed nami, to jest zbyt ryzykowne i tak na pewno ktoś zaraz tego obiekta rozwali. Zauważyłem S T dwa, były drzewa przede mną, dlatego oddałem strzał, jednak miałem w głowie coś takiego, że mogę dostać spota. Nie zawsze to tak perfekcyjnie działa, ale teraz już przede mną jest o wiele większy krzak. Tu wiedziałem, że na pewno nie zostanę wykryty, no i na całe moje szczęście był kolejny przestrzał S T dwa, fajnie i super wysnajpione. Najprawdopodobniej nikt inny nie mógł oddać do niego strzału, pokazuje się lodówka i tu będzie bardzo ciekawe zagranie. Przypatrzcie się, U D S jest jedynym pojazdem, który na ten moment może mnie zaświecić po strzale. I lodówka pojawia się, zaznaczam ją prawym przyciskiem i chcę wykorzystać właśnie też jakieś krzaki, cofnąć się za tego krzaka, którym jestem, patrzę i analizuję, co robi U D S. Zauważyłem, że nie mogę się wycofać, bo kamień mi zasłoni tą lodówkę i oddaję strzały w momencie, kiedy mam pewność, że U D S nie jest wychylony. Korzystam z auto-aima i obserwuję cały czas dokładnie, co robi U D S i oddaję dzięki temu właśnie darmowe strzały w lodówkę, która nie jest po moim spocie, a tak nabijam sobie właśnie dodatkowe uszkodzenia. U D S się wychylił, przestałem strzelać. Moim zdaniem było to najmądrzejsze moje zagranie, nieskromnie mówiąc, w tym całym roku. Bardzo ciekawa sytuacja, musicie przyznać. No i gdy U D spadł, no to zaczynam snajpić sobie w pozostałe pojazdy, ponieważ wiem, że nie zostanę wykryty. Korzystając z wolnej chwili, gdzie nic ciekawego się nie dzieje, chciałem bardzo podziękować wszystkim nowym subskrybentom mojego kanału, a jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to polecam serdecznie zostawić subika.
No i nie chcę jakoś specjalnie przeciągać tej bitwy, oddamy tutaj kilka strzałów jak pancera, w pierwsze kółko idealnie nam to wchodzi. Nie jest to jakieś największe zagrożenie na ten moment w bitwie, bo to niszczyciel czołgów, który w późniejszym etapie będzie bezużyteczny, jednak miałem okazję do niego strzelać, potem podjechałem całą lewą stroną, oczywiście bezpiecznie czekając na to, aż nasz test L T najpierw wszystko dokładnie nam posprawdza. Wychylałem się na grilla, oddałem ten jeden strzał, no i tu zaraz oddam jeszcze jeden strzał, E pięćdziesiąt było już na jeden strzał, no i to tyle. S. Bitwa na Karelii pokazała inteligentne zagrania, ale przede wszystkim to, ile można zrobić, nie mając w ogóle punktu wytrzymałości. A teraz przed wami bezpieczna przystań i bitwa dla osób, które lubią ogromne ilości uszkodzeń.
Kurde, jakiś grill mi przywali? Mam nadzieję, że nie.
No właśnie, tego najbardziej się obawiałem, ponieważ po każdym strzale byłem wykryty, no i grill jest na tyle mobilnym niszczycielem, że mógłby się ustawić przykładowo w tej pozycji. Natomiast jeżeli nic za to nie zbierałem, to wychylałem się dalej, oddałem kolejny strzał, przeładowałem magazynek, zostałem w krzaku, ku mojemu zdziwieniu jeszcze Krantu wyjeżdżał, oddałem więc z niego pestkę, jeszcze jedną darmową od razu po strzale się zawsze cofałem, żeby nic nie zebrać. Jak już przeładowałem wszystkie pociski, to stwierdziłem, że oddam strzał na ślepo w sto czterdzieści i chyba to właśnie weszło, ale niestety T V P mnie skontrował. I analogicznie do bitwy w Paryżu, moja początkowa pozycja była w porządku, jednak w późniejszym etapie bitwy nie spodziewałem się, że tu coś będzie się ciekawego dziać.
Nie wiem, co zrobić. Ta druga strona tak sobie. Chyba zrotuję na drugą, bo ci się nie ruszą. Mamy Skodę na awku, to jest minus tysiąc sześćset kolejne H P. Nie rób, nie rób, nie rób!
Pamiętacie sytuację na Paryżu? Tam można powiedzieć, że przez R N G przegrałem bitwę, jednak pamiętajmy, że zawsze ono działa w dwie strony.
Wow!
Często pamiętamy te negatywne sytuacje niż bardziej te pozytywne. Musimy pamiętać, że jest druga strona medalu, ale odpowiadając też na pytanie, czy jestem za czy przeciw R N G, uważam, że powinno być ono oczywiście mniejsze, dwadzieścia pięć procent to trochę dużo, ze spokojem można byłoby to zmienić na dziesięć procent. Ale nie o tym w tym filmie. Jagdtiger trochę mnie wypchnął z tej pozycji, dlatego zmieniłem ją, przeładowałem cały magazynek i teraz sprytnie korzystając właśnie z tych kontenerów mogę znaleźć policzki Mausa. Maus jest wysokim czołgiem, dlatego taki łatwy strzał, większość innych pojazdów byłoby tu schowane, a ja idealnie oddałem dwa darmowe pociski. Warto zaskakiwać przeciwnika i wychylać się z przeróżnych pozycji, na których on może nie być gotowy, Jagdtiger był w ruchu. Niestety akurat mnie przebił, idealnie trafił. No i ja pierwszy strzał rykoszet, drugi strzał nie trafiłem i trzeci strzał celuję w to miejsce. Jagdtigera mogę przebić ze złota, e, właśnie w tą nadbudówkę udało się przebić. Wymiana mimo wszystko bardzo słaba. Sytuacja robi się już dramatyczna. Zauważyłem, że Grill podjechał, jak i te inne medy na tą drugą flankę. Nasze czołgi grają tam ultra defensywnie, więc spodziewam się, że nie mają dużo punktów wytrzymałości, żeby wytrzymać na ten atak. Stąd moja decyzja, żeby właśnie tam coś posnajpić, może wspomóc, może te medy się jakoś rozleją, ale zauważyłem, że Mausien oraz Jagdtiger podjechały właśnie tym bunkrem. Chcę odjechać jak najdalej do czerwonej linii, wcelować się w te pojazdy. Widzę Jagdtigera bokiem, oddaję strzał, najprawdopodobniej zostanę wykryty. Zauważyłem to dokładnie w momencie, kiedy Jagdtiger się na mnie odwrócił, żarówka też się zapaliła. Szkoda, że nie można skorzystać z żadnych krzaków, Ale wiem, że Jagdtiger mi odpuścił, a Mausie nie był wcelowany, bok wieży, oddaję pierwszy strzał, no i dopóki mogę sobie tak do niego strzelać za darmo, to muszę to w pełni wykorzystać. Zobaczcie, jaki jest wynik, pięć do siedmiu, mamy Skody T pięćdziesiąt full H P, e, A F K na bazie. Progetto do mnie zaczęło strzelać i teraz myślałem, że jest katastrofa. Nie sądziłem, a bardziej nie spodziewałem się, chociaż teraz patrząc na to logicznie, mógł tam na spokojem właśnie to Progetto się zatrzymać, między innymi też mogły być inne pojazdy, no i generalnie nie było to takie dobre zagranie, mogłem po jednym strzale na przykład Mausiena od razu gdzieś uciekać, cofać się, no ale wiecie, tak to jest. Jak wychyliłem się na początku bitwy i Grill do mnie nie strzelał, to już korzystałem z tego, ile mogłem i oddawałem tych strzałów o wiele, wiele więcej, ale w tym momencie wydarzyła się sytuacja, o której myślałem, że czołgi nasze średnie, medy, nawet tam jest Emil, prędzej czy później padną, bo przeciwnik podjechał bardzo agresywnie, więc musieli mieć przewagę. Muszę wspomóc Emila, to jest moja jedyna deska ratunku, można rzec, na tej flance. I jeżeli chcecie robić jakieś wyciągi, to zawsze to podkreślam, musicie mieć jakąś flankę ogarniętą, żeby przeciwnik nie zajechał was z kilku stron, bo wtedy praktycznie wyciąg jest niemożliwy. Dopóki możecie właśnie się wy- gdzieś wycofywać na jedną stronę, to wygląda to o wiele, wiele prościej. Jednak przez to, że nasz Jagdtiger właśnie stoi obok mnie, odpuścił on pozycję na kwadracie A jeden, stwierdziłem, że to będzie najlepsze zagranie, żeby pojechać tam i zająć ogień krzyżowy. Z tej pozycji będę mógł zrobić naprawdę sporo w tej końcówce. Tak uważałem, że będę mógł przykładowo sfarmić tego Jagdtigera, który podjeżdża, i te inne czołgi, które będą się wychylać na środku. Ogólnie pozycja bardzo mocna dla niszczycieli, więc nie zrozumiałem, dlaczego nasz Jagdtiger to odpuścił. Plus teraz bardzo ubolewałem nad tymi, nad tym pierwszym i trzecim strzałem, który nie trafiłem w Jagdtigera. Stwierdziłem, że muszę go skończyć, no bo to jest pojazd, który jest najbliżej mnie i dopóki jeszcze przeciwnik jest zainteresowany innymi moimi sojuszniczymi czołgami, no to trzeba tego Jagdtigera skończyć, nawet kosztem, że zostanę wykryty. dziewięć do czternastu minus dwa i pół tysiąca H P. Czy to da się wygrać? Zobaczmy. Progetto podjeżdżające, spodziewałem się, że ktoś będzie zaraz skracać ten dystans, bo przypomnę, że Karo ładuje ten swój magazynek bardzo długo. Szybki frag na W Z, widzę, że jest grill przede mną, ale dojeżdża mnie Progetto, nie mogę tam próbować się wychylać, dobiłem Progetto, szybkie dwa fragi, no i znowu ten symulator ładowania. Wy tego aż tak długo nie widzicie, ponieważ skracam ten filmik jak mogę, ale uwierzcie mi, że to zajmuje sporo czasu. Przeciwnik zajmuje bazę, więc muszę spróbować. Niestety nie polosowało mi e, idealnie tego damage'a. Było to możliwe i tak polosowało ponad przeciętną. Nie będę tu narzekać, ale była taka możliwość, że rozwaliłbym ten H i rozwaliłbym czołg, który jest e, bardzo niewygodny przez to, że przejmuje bazę i on zmusza mnie do jakiejkolwiek rotacji. Załadowałem teraz cały magazynek, wiem, że T V P jest przede mną, oddaję taki strzał, muszę ryzykować, muszę ryzykować tymi strzałami, nie przycelować ich do końca, no bo jestem w dramatycznej, e, tragicznej sytuacji.
T V P on się schował, wychylił, ja jestem w miarę ustawiony na wieży, więc za bardzo się go nie obawiam, dlatego oddaję ten strzał idealnie z gąską i teraz wychylam się, oddaję kolejny strzał. T V P chyba nie jest najbardziej ogarniętym graczem, on się ode mnie odbił i kolejny, niestety grill i nie zdążyłem przeładować naszego czwartego pocisku. Miałem go cały czas w głowie, miałem go cały czas w magazynku, ale nie udało się. Natomiast udało mi się trafić ten jeden dodatkowy blind na samym początku w obiekta sto czterdzieści, dlatego zrobiłem prawie dziesięć tysięcy uszkodzeń. Dodatkowo mam jeszcze naprawdę sporo, dużo ciekawych bitew, e, których wam jeszcze nie zaprezentowałem, ale które oczywiście odbyły się na moim streamie, gdzie was serdecznie zapraszam. Nie zamierzam ich teraz pokazywać, bo ten filmik trwałby z godzinę, nawet jak je skracam. I pewnie pokażę wam je, jeśli oczywiście wam się taki format spodoba i nie nudzi. Na koniec nie chcę pokazywać samego idealnego obrazu, jakie ja bitwy rozgrywam, no bo tak to dawno już bym to karo zmarkował oczywiście, ale też zdarzają mi się gorsze bitwy, albo takich, w których nic nie da się zrobić. I to jest przykład jednej z nich, Himmelsdorf. Będzie ona przyspieszona, żeby nie przynudzać. Celuję sobie w Testolite'a, nie wchodzi, patrzę, że sześćdziesiąt T P przejeżdża przez środek, celuję sobie, szukam przestrzału, oddałem jeden strzał, znalazłem tam kolejny przestrzał, czekam na to sześćdziesiąt T P cały czas, nie trafiłem, cały czas tu sobie celuję, oddaję strzał, wchodzi, nagle foch magicznie się ulewa, w ogóle okazuje się, że to jest Stream Sniper, e, delikatnie źle tam wycelowałem, wychylam się V Z, R N G, nie trafiłem, nie przebiłem, kolejny strzał wchodzi. dwanaście tysięcy H P różnicy w dwie minuty, a ja jestem symulatorem ładowania. Takie bitwy niestety się zdarzają i to jest największa zmora dla osób, które markują jakieś pojazdy, w szczególności taki czołg specjalny, który ma wymagania na poziomie pięć i pół tysiąca uszkodzeń łączonych co bitwę. No i tu nie dało się nic zrobić. Nie uważam, że popełniłem jakieś duże błędy, może kwestia jednego, dwóch strzałów, które mogłem oddać delikatnie lepiej, ale generalnie wychodzę na minus, nie grając jakoś źle. Nie mówię, że to jest jedyny mój problem, ponieważ czasami zdarza mi się po prostu zagapić, nie popatrzeć na minimapę, e, albo rozkojarzyć, e, zagrać oczywiście też źle, popełniam błędy, e, przez które wychodzę na minus i nie chcę, żebyście się dziwili, dlaczego na przykład w sobotę miałem dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem procent, a na, następnie w poniedziałek spadłem do osiemdziesięciu pięciu procent. Jest to całkowicie normalne, jeżeli ten czołg ma takie chore wartości, żebyśmy robili co bitwę. Ja nie jestem w stanie robić tego cały czas, zdarzają mi się momenty, gdzie najzwyczajniej spadnę z tą biegłością, ale ja nigdy się nie poddaję, będę walczyć do samego końca, na pewno zrobię to, wierzę w siebie, e, i cieszę się, że też tyle osób mi pomaga, mnie wspiera, ogląda, dopinguje. Zapraszam jeszcze raz na moje streamy, obecnie mam osiemdziesiąt dziewięć procent, e, no i może dzisiaj to skończymy T F T F.